O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną widowiskową, ale i pouczającą rozgrywkę z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego, która miała miejsce w Paryżu i została rozegrana pomiędzy takimi zawodnikami jak rosyjski szachista Jewgenij Znosko-Borowski oraz przyszły mistrz świata Aleksander Alechin, który dwa lata po tej partii zdobył tytuł mistrza świata. Więc można powiedzieć jednym słowem, że Jewgenij testuje przyszłego mistrza świata, moi drodzy. Aleksander Alechin, słynny Aleksander Alechin, na kogo stawiacie w tej partii? Białe grają od dołu, wiadomo, może być różnie. Przyjmuję zakłady, moi drodzy, bukmacherskie. Dobra, siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoni się przyda, tę partię trzeba popić, no bo jest ostra, naprawdę. E cztery, moi drodzy, skoczek F sześć. Alechin wybiera obronę Alechina, dosyć proste rzeczy. Skoczek to jest bardzo agresywne posunięcie na F sześć, no bo atakuje piona już w pierwszym posunięciu czarny. Ale to ma taki swój, swój downside swoisty, no bo oczywiście piona można przepchać. I skoczek wykonuje słynny manewr w obronie Alechina, idzie na B sześć. Będzie tutaj stał stabilnie, będzie kontrolował centralne pola. Później zagramy czarnymi D sześć, a uderzymy tutaj w centrum, wyprowadzimy kolejnego skoczka, tak? Wyprowadzimy gońca, zagramy E sześć bez kompleksów, kolejnego gońca, roszadę. Białe zbudują tutaj solidne centrum, no bo właśnie to ma miejsce. Nawet jeszcze pion na F cztery przyjdzie, będzie to atak czterech pionów, ale o tym zaraz. Tylko że za, za te piony trzeba brać odpowiedzialność. Te piony łatwo pogubić, no bo czarne będą tutaj fajnie z tempem się rozwijać na te piony, na te centrum naciskając. To centrum, te centrum. Polski jest w ogóle tragicznym językiem dla mnie, jeśli chodzi o komentowanie. Nie wiem, może zacznę komentować po hiszpańsku. Nie no, kocham polski język, wiadomo jak jest. D sześć, moi drodzy. D sześć, sztandarowe posunięcie. Wybić można, a później zagrać skoczkiem na F trzy. Jednak tutaj F cztery, atak czterech pionów, dużo pionów w centrum, ale figury, no, śpią, można powiedzieć. Zostało to wybite i teraz pytanie, odbijacie z F czy z D? No z D niekoniecznie, no bo hetman dostaje łupnia do roszowania na życzenie, taki program w telewizji jest. Skoczek C sześć i widzicie już dwie figury w grze i atak na D cztery. To nie jest dobre, bo to, więc tutaj, moi drodzy, trzeba już zacząć bronić te piony. Goniec C trzy. Dlaczego nie skoczek F trzy? Tutaj podchodzi to podpowiązanie takie, no na swój sposób nieprzyjemne, powiedzmy sobie szczerze. Goniec C trzy jednak, a goniec F pięć, za chwileczkę czarne będą grały bez kompleksów E sześć, wiadomo jak jest. Skoczek F trzy, dopiero teraz E sześć, uwolnienie czarnopolaka, skoczek C trzy i goniec B cztery to był ruch, który się grywa. Alechin jednak gra na taką małą awanturę. W tym momencie gra skoczek B cztery. Co wisi? Wisi C dwa, rzecz jasna, grożą widły. Grożą widełki. I co, nie ma obrony pola, pola C dwa? Oczywiście jest wieża C jeden, narzuca się C pięć, Alechin nie traci czasu, uderza w centrum. Jak widzicie, centrum solidne, centrum takie imponujące, ale już są ataki na, na torze centrum, tak? Pion atakuje, hetman atakuje, skoczek tutaj cały czas ma presję na C cztery, goniec stoi świetnie, więc to nie jest tak, że grając obronę Alechina zmuszamy się do, znaczy zmuszamy się, no to no, s-, jesteśmy skazani na pasywność, na bierność.
Na niepowodzenie. Nic z tych rzeczy. C pięć. No ale Znosko-Borowski mówi, hola hola, najpierw odejdziesz skoczkiem, dobrodzieju. Można było odejść na, na C sześć od razu. Tutaj jednak wybicie. Alechin mówi, troszeczkę namieszamy, zagramy, zagramy ostro. Może rywal się pogubi. Bicie. Jeżeli tu, to tu. <laughs> Ale szachista grający bierkami koloru białego też chce namieszać. On przyjął tę narrację i też chce skomplikować grę. Jak myślicie, co gra w tym momencie? Bije tu, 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 czy gra co innego? Tu należało rzekomo wybić stokryp, mówi najbezpieczniejsza linia, skoczek bije D, skoczek odchodzi, no bo wiadomo, był pod biciem i teraz bijemy gońca. Lepsza pozycja, biały ma parę gońców i wszelkie szanse, żeby czuć się nieco bardziej komfortowo. E, tu jednak goniec G pięć, ależ wtrącenie, Znośko, co ty grasz w ogóle? No hetman pod biciem. Prawdopodobnie białe liczyły goniec E siedem, po biciu biciu. Zobaczcie, skoczek odchodzi spod bicia, pęc, tutaj. Mamy wejście tu, a tu wisi, nie? No, białego pozycja niezła. Tu jednak po goniec G pięć znowu mamy coś, co jest takie, no na swój sposób nie do przewidzenia. No bo co zagrał Alechin w tym momencie, jak myślicie, moi drodzy? Poszedł w awanturę, poszedł po prostu po swoje. D C. Hm, macie pytania? Zostawił hetmana pod biciem. D C. On to policzył. W materiale być może będzie mu się to zgadzało. Zobaczymy. No, białymi trzeba wziąć, raczej rady nie ma. Goniec bije hetmana. Wieża bije, hetman wisi, hetman B sześć. I teraz wtrącenie jeszcze tutaj. Więc wieża pod biciem, trzeba wybić pionka, ale skoczek A cztery. Zobaczcie, Alechin nie ma hetmana, moi drodzy. Materiał delikatnie faworyzuje, faworyzuje białych, natomiast za chwileczkę zostanie ugrana jeszcze jakość. No bo hetman jest pod biciem, zobaczcie, rozegrały się te figury Alechina mimo wszystko. Hetman na jeden i jakość trzeba oddać niestety, bo wchodzi skoczek C dwa. Check. No niestety, bo hetman poleci, więc trzeba bić. I w tej chwili w materiale się jakby wyrównało. No tak, ale jak z aktywnością? No król, jeżeli by został zabezpieczony, goniec wszedł do gry, gdzieś fajnie, aktywnie, wieża jedna, druga na C i D, no to Alechin może, może tutaj czuć się dumny, tak. No chciałem powiedzieć, że przeżywać trudne chwile, ale to bardziej miałem na myśli Jewgenija. No tak, tylko czy Alechin zdąży zabezpieczyć króla i wprowadzić te figury do gry? To się okaże. Skoczek D cztery z napadem na gońca. Goniec odchodzi na spokojnie na G sześć. C pięć, wredne posunięcie, bardzo kreatywne na swój sposób. Dlaczego? Otwiera się przekątna. No, goniec chce przyjść na B pięć i złapać skoczka za ucho. Proste. No ale pionka można wziąć, więc skoczek odchodzi, żeby Nie było tego nieprzyjemnego szacha. Skoczek bije C pięć i w tym momencie goniec B pięć z szachem mimo wszystko. Skoczek D siedem się zasłonił, hetman C trzy. Chcemy hetmana tutaj bliżej skrzydła. No problemy z rozwojem mogą mieć miejsce. Tu może roszada, podciągnięcie wieży, zobaczymy. A sześć, no trzeba wyjaśniać od razu tą figurę. I teraz tak, odchodzicie gdzieś, czy, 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 czy bijecie po prostu? Nie ma biegu wstecznego, tutaj Jewgenij bije, wieża bije D siedem, mamy wtrąconego szacha, wieża D osiem i leci B siedem. Ale jak to, ktoś powie? Skoczek. No tak, skoczek, tylko że po wzięciu skoczka, moi drodzy, mamy hetman C sześć. I wieża się zasłania. I w tym momencie roszada. Zwróćcie uwagę na to, że problemy mogą być z tą wieżą. Ona ma tylko jednego obrońcę, a może być za chwileczkę dwukrotnie atakowana. Jak gońca zatrudnić do obrony? Pytanie do Was. Goniec D trzy. Z tempem za chwileczkę goniec B pięć. I tu pada ciekawy ruch, bo co byście zagrali teraz? To jest dobre pytanie. Może tu. Może tu. Może szach. To są ruchy. Jak najbardziej. Jak najbardziej dobre. Tutaj białe leją na F siedem. Ha! Bicie. Chodzi o odciągnięcie. I wtedy jeszcze tu spada, jest po wszystkim, więc oczywiście wieża jest untouchable, nietykalna. I teraz można by było wrócić gońcem na B pięć. Tu jednak goniec wtrącił szacha. Zobaczcie, powolutku Alechin znalazł sposób na rozegranie się tych swoich figur. Jakby nie było, król H jeden do rogu, w ewentualnej końcówce będzie miał daleko, żeby do tego centrum dojść, chociaż do takowej może w ogóle nie dojść. I goniec B pięć. Wszystko jest pobronione. Gra i bucz. Nie ma czasu kasować pionów, bo wisi hetman. No tak. Tylko że też wisi i inne pole niż C sześć. U czarnych, rzecz jasna. Hetman bije, moi drodzy, E sześć szach. Ha! I teraz król D osiem przegrywa. Przegrywa partię. Dlaczego? Kto to policzy? Liczydła wyciągać i liczymy, moi drodzy. Król D osiem przegrywa, bo wchodzi wieża, bije. Oczywiście król nie może, bo jest hetman. Po odbiciu tu hetman D pięć. Tu jest strzał, to grozi, tu jest związanie. Ależ, ale żeby porobił. Dlatego król D osiem nie można. Co trzeba zagrać w takim razie? Alechin się broni z zimną krwią. Wieża E siedem. I tutaj nam nastąpiło bicie, goniec odbił i tak na dobrą sprawę w tym momencie hetman C osiem check. Goniec się zasłonił. E, wróćmy na sekundkę. Hmm, tutaj po biciu, biciu. E, jeżeli chcielibyście teraz wrzucić szacha, tak, i myśleć, że coś wygraliście, to niekoniecznie, bo tu bicie i bicie i hetman jest wyłączony z gry. Te dwie figury są świetne. Tutaj jest pionek, który prawdopodobnie może polecieć, problemy z rzędem i tu czarne są wygrane. Więc tak na dobrą sprawę teraz szach wcale nie jest taki bombowy, jakby się mogło wydawać. Dlatego też bicie na E siedem ze strony Jewgenija i szach.
Goniec D osiem, szach. Goniec C siedem, hetman C osiem, szach. Goniec D osiem, hetman E sześć, szach. Co się wydarzyło teraz? Jak trochę w szachy pykacie, to wiecie, że trzykrotne powtórzenie pozycji oznacza śmierć. Nie, oczywiście żartuję. Oznacza remis, tak? No, niesamowicie, niesamowita partia w ogóle, bardzo przewrotna. Wtrącenia już, już w debiucie miały miejsce. Z jednej, z drugiej, trzeciej strony, gdzie gra dwóch zawodników, a są trzy wtrącenia pod rząd, no to to jest, to jest ciekawa partia. No wybronił się, wybronił się Alechin, można powiedzieć, albo wybronił się Jewgenij. Teraz nie wiadomo, kto był ofiarą. No czarne musiały się rozegrać, no bo tutaj hetman bardzo niebezpieczny był w, w, wraz z, z, ze swoimi figurami, z, tam, z tą wieżą. No ale czarne znalazły możliwość obrony. Oczywiście wieża nie pograła w tejże partii, ona jest już ona jest gotowa do kolejnej. Natomiast no gońce, gońce tutaj uratowały skórę dla, dla króla. No, rozszalały hetman na trzy figury. To ogólnie rzecz biorąc yy, prawdopodobnie byłoby ugrane dla, dla czarnych, jakby król był zabezpieczony i te wszystkie figury były w grze, nie? Ale akurat w tej sytuacji, w, w tej redakcji, kiedy król jest na E osiem, no to wiadomo, inny temat zupełnie. Obrona Alechina, moi drodzy. Dokładnie tak. Jest jeszcze w ogóle linia ze skoczek B, B osiem, G osiem, przepraszam. Ale grywamy to, co grywali wielcy mistrzowie przed laty. No dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia.